Siema widzowie, z tej strony Szopeł. Dzisiaj weźmiemy się za The Binding of Isaac Rebirth. Mm, dobra, może zagramy na sam początek Isaaciem. Chociaż mam już kilka postaci odblokowanych, bo trochę pograłem. W sumie gram od wczoraj. <clears throat> Dobra. O, shit! Co to, co to robi? Ale kula fajna, patrzcie widzowie, ona będzie nam zabijała chyba. Ale wolna jest strasznie, kurde. Ale kozak, bo na hita zabija. Z tymi to już gorzej. Dobra, jest git. Dobra, dostaliśmy pierwszy klucz. Tak więc teraz musimy poszukać y, albo złotego pokoju na klucze, albo... Fuck. Y, albo ten, albo sklepu. Chociaż sklepy na razie nam się nie opłacają, bo mamy jedną monetkę. Kurde, no... Nie, dobra, ta kula to jest tak... Gówno. Ukryjmy się za kamieniem i go. <clears throat> Dobra, serce mamy. Y, tu jest już, tu jest już boss, więc y, przejdziemy sobie na razie jeszcze gdzieś indziej poszukać jakichś miejsc. Może tego złotego pokoju, bo chyba powinien być. Tu jest sklep, to nie będziemy tu iść. Albo najprawdopodobniej sklep. <clears throat> A, bo to jest pierwszy poziom, to też mamy otworzone te drzwi. Dobra, to nie wchodzimy do sklepu, bo mamy jedną monetę. A za jedną monetę to możemy kupić, nie wiem, kopa do dupy. Więc yy, idziemy dalej na bossa. <clears throat> Gemini. Y, oni są... Nie pamiętam, czy jakoś mega trudni, bo grałem na nich Azazelem, więc... Dobra. Czekaj, tym mał, temu małemu się chyba więcej zadaje. On w nas strzela w ogóle. O kurde, o Jezu! Dobra. Trzeba go tak bić niestety. O kurde, zdych. Zabiłem ci braciszka i co mi teraz zrobisz, gnoju? Nic mi nie zrobisz. No chodź do mnie. Do widzenia, panie. Pan to już kończy swoją działalność. O, w pytę, dobra. Zdych, co, co dostaliśmy? <clears throat> Okej. Lecimy y, piętro niżej. Te historyjki w ogóle są cudowne. W Isaacu. Dobra, tak szczerze, jeszcze ani razu nie zabiłem mamusi. Znaczy no mamusi, to jest główny boss. Yy, matka Isaaca, nie? To jest głównym bossem w tej grze. Więc bardzo ciekawie.
I co jest z tym, z tą kupą? A, tutaj miałem. Dobra, bombkę mamy. Drugą, drugą, drugą bombkę mamy. Na to trzeba uważać. Yy, o, nie. O! Ty kurde, dwa te serduszka takie specjalne mamy. Hmm. No się nie dostaniemy, bo tutaj musielibyśmy latać, nie? <clears throat> Dobra, tu się można dostać. To git nawet. Yy... Nie wiem, co to jest, co to dało. O, te skaczą, nie, nie lubię, nie lubię. No widzicie, natrafić nie mogę tą kulą. Dobra, zabiłem tego, co mnie gonił akurat. Yy... Kurde, gdybym mógł latać, jakbym była Azazelem na przykład. <clears throat> Ale to będzie trudno z tą kulą. Bo ja nie umiem nią grać tak zbytnio. Bo nigdy nie grałam tą kulą. Tak naprawdę pierwszy raz gram, muszę się przyznać. <clears throat> Dingle. Z Dingle walczyłem kilka razy. Miałam przyjemność walczyć, albo nieprzyjemność w sumie. Wiem jak, na, wiem, jak mniej więcej on działa. Wystarczy się schować za skup i on tutaj nic mi nie może... O kurde, jednak może mi coś tutaj zrobić. Ale dobra. Się za tym schowam tym razem. On tu zwołuje jeszcze jakieś swoje małe te główienka. O kurde, raszuję, raszuję, raszuję. To już będzie mały problem. Dobra, już nie. Dobra, on już zdycha. Teraz to już będzie do widzenia. No i... O, otworzyło nam się coś, otworzyło nam się coś takiego jak Devil Room. Tylko czekajcie, co tu jest teraz fajnego? Zdaje mi się, że albo to na środku, albo to po prawo. Weźmy to po prawo. Się w sumie nie znam zbytnio, ale... <clears throat> Ale czemu by nie? <clears throat> No, nasrali na niego, cóż. Teraz trzeba revenge. O, serca. Ile serc, kurde. O, no super, ale to ich zabiło oczywiście, bo mamy czarne serduszka. Te czarne serduszka są wpyte. Dobra, to jest ten pokój do walk, tak? Ta. O nie, nie lubię tych. Ja w ogóle żadnych potworów z tej gry nie lubię. A niektóre są przyjazne, jak muchy na przykład. Albo te czarne muchy, co nic nam nie robią. To już w ogóle. O, to, tym razem jakieś... A, to te, co spiralnie kręcą. Z daleka to one nam nic nie zrobią.
Jest jakiś robak. O kurde. Ty jaki zły. O, te to też są. O, i kolejną skrzynkę dostałem. Pół serduszka, które nam się teraz nie przyda, bo mamy takie serca i to du- dużo. <clears throat> Du dużo, bardzo dużo. O kurde. Ej, no zdychaj. O, dostałem za niego pieniądze. Bo mnie uderzył. Widzicie? Ubezpieczenie. O nie, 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 nie. Zdychajcie. O nie, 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 nie. Dobra, jest git, widzowie, jest git. Z tymi larwami to tam... Mamy trzy bombki, to można to coś wysadzić, to tutaj co jest. O kurde, tylko takie coś. Dobra, to... Ale mamy po... fajny pokój. Yy... Technologia... Czekaj. O, to jest sztos. To jest sztos, widzowie. <clears throat> Dobra, wejdźmy do sklepu. To można by było wziąć. Yy... Dobra, to, to nam dało takie coś. Ten w ogóle już nie żyje. Sprzedawca. O kurde, aż rozwalił. Dobra, nie jest tak źle. A to ja mogę tylko prawo, lewo? Nie, no mogę w górę. A bo to leci z tą kulką. Dobra, i myślę, że to inaczej działa. <coughs> A to jak za kulką to trochę słabo. No, no super, nie dostaniemy się. Dobra, to na bossa. Pip. Z tym jeszcze nie walczyłem. A, dobra, walczyłem z nim. Jednak z nim walczyłem. O, dobra, on skacze, to walczyłem z nim. Dobra, na razie w nas nie trafia. Dobra, jednak trafił w nas. O kurde, co jest? Czemu akurat tutaj? Dobra, słabo nam poszło teraz. <clears throat> Dobra. Bierzemy to i lecimy. O nie, papier. Papieru mu zabrakło. Kurde, najgorszy ból. No i co teraz? Kurde, liść mi się podetrzesz, mordo. Dobra, tymi kulami ich pokonamy już. Nie było <coughs> innego wyjścia. No co, ej!
A to te kamienne strzelałem, to ich się nie da zabić. Dobra. Lecimy. Jak minimapka? O, wszystko puste. Tutaj jeszcze nie byliśmy. Nie, ja, tak, ja tej kuli nie lubię oficjalnie. <coughs> No nie, no przestań skakać, ja cię nie pokonam tak przez, przez tą kulę. Dobra, jest git, tylko że nic na niego nie do... A, w krew w niego wszedłem i oczywiście krew mnie uderzyła. Dobra, jest git. E, kurde, przychodzą mi tu wiadomości. A, chcą, żebym z kimś gadał. Nie mogę, bo nagrywam odcinek. O. Proszę, nie piszcie do mnie, jak nagrywam Isaaca. No nie mam kluczy już. Mogę nie wykorzystywać na tamten sklep, bo gówno mi to dało. No nie, to te strzelające. Dobra, jest git. <clears throat> O nie, to są te, co raszują. Nie umieram. Wiecie, co jest na dole. A to. Na samej górze jest... A, ten bo kurde, czemu nie mam klucza? Dobra, może dostanę jeszcze klucz. W tych kupach też coś zawsze może być, pamiętajcie widzowie. Ten to w ogóle jest żebrak, to ja mu nie będę dawał, bo mi ukradnie monety. <clears throat> Dobra, wiecie co? Spróbujmy tego rozwalić. Może... O! Dał akurat fajne rzeczy do bombkę, czyli się zwróciło, to mogę teraz rozwalić... Nie no, nie będę tych rozwalał rzeczy za... Nie no, monetkę. Nie opłaca się mi się zupełnie. Jakby tam był klucz, to tak. O kurde, z tym też nie walczyłem, tak szczerze wam powiem, widzowie. Co to jest? Co on respi? Nie umrę. A nie, dobra, jest serduszko. Tylko podejdź do tego.
Dobra, on jest taki trudny, tylko jakbym miał aj, na przykład właśnie tego Azazela, to by było dużo łatwiej. Następ-, na, na następnego rana widzowie biorę Azazela, bo... Bo jednak Isaaciem, on jest spoko, ale jak ma normalny atak, a nie ten. <clears throat> O, Devil Rooma mamy. Y, to jest, to... Nie wiem, co to po lewo robi, ale wiem, co to robi, więc to jest git, bo to mi respi muchę, kiedy chcę. O, kurde, spadać, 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 spadać. O, monetka z ognia. To git. O, tu jeszcze dostaliśmy. <clears throat> O nie, co my dostaliśmy w prezencie za jakieś gówno. E? Ej, dobra, o nie, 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 ja zapomniałam, że tą postacią można wejść w kolce. Trochę niezbyt git. O kurde, trzeba je szybko zabić. Dobra, tu nic nie było. Ty mnie nie atakuj już, chamie. Szybko, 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 póki są daleko. O, co jest? Forgottena się zamienił nagle, bo to jest Forgotten, tak? Dobrze widzowie mówię. Sam nie wiem, dopiero niedawno zacząłem grać w tą grę. Czy tu jest matka? O kurde, tu jest ta ma matula. No ale jak ja mam wygrać z nią? A, no super, to mnie zrespiło. A i nie powinno tam być przecież, co jest? Okej, dobra, dziwne. O nie! <coughs> Nienawidzę, nienawidzę. Nic nie mam teraz zrobić, żeby tylko biegać. No, dobra, ja umieram, widzowie. O dobra, jest git, teraz chyba nie będzie skakał. Dobra, poradziłem sobie z tym. Dobra, ale bo my teraz mamy, dobra, monetkę mamy, widzowie, więc... O, pół serduszka, super, przydatne bardzo. Chociaż takie pewnie stracimy i w ogóle całe życie stracimy.
Ej! Aha, no, widzowie. Cóż, cóż mogę rzec? Cóż mogę rzec, widzowie? <laughs> Nie wiem, co się stało. Tak już bywa, tak zginąłem właśnie w taki sposób trochę mierny, no ale no co poradzę. Dobra, widzowie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. To już by było na tyle, bo chciałem jednego rana tylko zrobić pierwszy raz. Bo trochę lamię w tą grę, trzeba przyznać, lamię. Mm. Nie, nie zaczynamy od nowa. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że będzie git, bo w sumie dawno mnie nie było na YouTubie. No, nie, no nieregularny jestem, przepraszam bardzo. Może postaram się być bardziej regularny, albo po prostu częściej wrzucać filmy. Ale dobra, to już sprawa na potem. Mam nadzieję, że wam się spodobało i cześć.